Jestem Ninjacat, dzisiaj sobie zagramy w Outlasta. E, tak, nie pomyliście się, w Outlasta, kontynuacja gierki naszej ukochanej. Mm, klikamy po prostu tylko teraz kontynuuj. Uff, dobra, skończyliśmy yy, w kanałach, tak, w kanałach skończyliśmy, uciekaliśmy przed kimś tam, już zapomniałem przed kim. Ale tak, skończyliśmy tutaj w kanałach, ile mamy baterii? Uuu, dziewięć aż baterii mamy, dobra. Odkryć dwa zawory. Dobra. Zjeba, skubany. Weź tam sobie z balkonia i tyle. Będzie dobrze. A nie, chodź taki... Kurde, nie! Zmieniłem baterię. Fucking shit. Nie, znów zmieniłem baterię. Mam siedem baterii. Jaki zje. No idź tam, idź, idź. Ominąłem cię jak Magda Gessler. Bo nie jesteś tej Magdy Gessler nawet wart, człowieku. Dobra, zamykamy. Dobra, jest tu jakaś bateryjka, błagam. Nie ma bateryjki, dobra. A, okej, dobra. Nie, nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj! Debilu! Do tej się chowaj. Dobra. Kur... Idzie tutaj, idzie, idzie. Idzie Menel. Idzie Menel. Czekajcie, widzowie, posłuchajcie. Mm, zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę. To jest pierwsze. I subskrybowali kanał. A ja, tym, a ja tymczasem... Tego niech on otworzy, niech on otworzy tylko tą szafę yy, i ja spadam, nie? Otwórz, otwórz, otwórz! Ja pierdolę. Goni mnie ta gruba świnia. O nie, znów mam to samo, co wcześniej. No nie, widzowie, co tutaj się dzieje? Co mój dobry Boże, co tutaj się dzieje? A w sumie uciekłem mu. Dobra. No i S z nim. Z nim jest mega S, widzowie. Gorzej będzie z doktorkiem, z tym kurwa Tigerem sranym. Żadnej? Ja pierd... Dobra, zapisywanie chociaż dobrze jest. Ty możesz iść szybciej, debilu? Za chwilę ten zjeb tutaj przyjdzie i będzie po tak. No, już cię słyszę, kurwa. O, chciałeś, chciałabyś, nie? Pokaż na swoją opcję. Ja pier... Nie chcę na ciebie patrzeć, debilu. Spadaj ode mnie.
Nara, frajerze. No ty jesteś S w ogóle do wymienięcia, gruby. Ja cię, ja cię kurde gruby lubię, szanuję cię, ale... Ale, ale widzowie, powoli zaczynam już go nie lubić. Tyle wam mogę powiedzieć. Powoli zaczynam już go nie lubić. Nie mogę kamerki, nie mogę kamerki. Kurw. Ja się boję, że ktoś mnie tam wyciągnie za chwilę. Ile to ma metr? Co jest? O, już zeszło. Super. Tędy? Tak, tędy. Nie ma. Nie chcę w ogóle cię kurna widzieć. O nie, ja kliknąłem kontrol znów, jaki debil. Czy tam chcę wchodzić? Oczywiście, że tak. Jak już tam wejdziemy, to już odwrotu nie mamy. Dobra, nie ma. Uuu. Czekajcie chwilę, bo mam lagi. Czekajcie, muszę, muszę od początku to zrobić tak samo jak wcześniej. Tylko czekajcie, czy ja w opcji coś mam? Nie no, wszystko mam, wszystko mam normalnie. Było, ale musimy włączyć efekt rozmazania, bo później by nie był przypał, widzowie. Popatrzcie, tak nam się rozmazuje, a teraz już aż tak się nam nie rozmazuje. Więc słuchajcie się wujka, wujka Ninjacata i tyle. Dobra. Spadaj, typie! Suck my dick. Bateryjka, bateryjka. Mamy osiem bateryjek, dobra. Powoli już, powoli, powoli, widzowie, już się... O ty!
You don't have to get here.
Możesz mnie tak nie straszyć?
I can tell
Możesz, ty możesz tak mnie nie straszyć, debilu? Chcesz mnie zabić? Chcesz mnie zabić, tak? Tak, tak, chcesz mnie zabić?
doctors did it right.
Tak, na, tak, tak bardzo ci na tym zależy?
Doctor Eric died before he was born here.
Dobra, czekaj, zamknę tylko drzwi. Jak, jak rozmawiamy, to mamy rozmawiać razem, rozumiesz?
What kind of was a dead doctor perform on living patients?
Razem. Dobra, ty tam sobie gadaj.
The question.
Ja sobie tu się rozejrzę. Do ciebie mogę podejść. Kolego, nic mi nie zrobisz. Czekajcie chwilę. Czy ten kolega mi nic nie zrobi? Ja pier... Dobra, spadaj z frajerze. Kontrol. O, dobra. Tutaj pewnie coś będzie zamknięte, nie da się otworzyć.
O Jezu, aż mi serce stanęło. To ty kurna tam miauczysz, frajerze. Dlaczego ty chcesz mnie tutaj ukatrupić, kolego? No, no, ej. Dobra, czekajcie chwilę. Posłuchajcie, teraz tak, muszę na chwilę zastopować gierkę. Dobra, posłuchajcie, widzowie. Teraz tak. Jesteśmy w wentach, znaczy no w wentach, no w kanałach. I później będzie ten trigger. Za chwilę zresztą będzie ten głupi trigger. Więc ja się boję w ogóle iść tam, w tamtą stronę. Boję się, bo tutaj może być ten trigger i wszystko zepsuć, widzowie. Wiesz, co ci mogę powiedzieć? Suck my dick. Suck my dick, mordo. Suck my dick. Tyle ci mogę powiedzieć. Otwarte czy zamknięte? Kurna, abyś się wstydził za to, że nie otworzyłeś mi drzwi, kolego. Wstydź się. Dobra, my sobie idziemy w ciemności, żeby nie marnować za bardzo bateryjki. Dobra. Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca i ja też. Ja pier... Co, już nie dotkniesz mnie? A widzisz, bo podeszłem do ciebie. Jakie ty masz gały! Jakby, jakby się patrzały i srały. Idziemy sobie, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Bateryjka. Dziękować. Gówno widać. Tyle mogę powiedzieć. Aha, znowu spadłem. Aha! Boże, myślałem, że to jest ten kurde moment. Ale szczęście nie. To jest krótki ogólnie odcinek, widzowie, więc... Więc no. Ja pier... Ja się wystraszyłem, Boże, nie, ja dzisiaj się sram. Dobra, koniec, zapisywanie będzie? Zapisywanie? Zapisywanie, dobra. Na razie, widzowie, yy, tyle dzisiaj z mojego odcinka było. Yy, yy, ten, yy, nie wiem dlaczego się strasznie się boję, yy, bo oglądałem jakieś na TikToku głupie rzeczy. No i tak, no i widzowie, żegnamy się z wami. Yy, no i miłego, miłego pobytu mojej podróży w Outlaście. Siema.